Także otwórzmy Biblię dzisiaj na 13 rozdziale Ewangelii Mateusza. Jeżeli macie, zaczniemy od początku, od pierwszego wersetu i przeczytamy troszkę dłuższy fragment, dłuższy werset, kilka więcej wersetów do 23. Także kto ma Biblię, to możecie śledzić tekst razem ze mną. Mateusz 13 od pierwszego do 23. Okay? Owego dnia Jezus wyszedł z domu i usiadł nad jeziorem. Wnet zebrały się koło niego wielkie, że wszedł do łodzi i usiadł, a cały lud stał na brzegu. I mówił im wiele w przypowieściach tymi słowami. Oto siewca wyszedł siać, a gdy siał, jedne ziarna padły na drogę, nadleciały ptaki i wydziobały je. Inne padły na grunt skalisty, gdzie niewiele miały ziemi i wnet powschodziły, bo gleba nie była głęboka. Lecz gdy słońce wzeszło, przypaliły się i uschły, bo nie miały korzenia. Inne znowu padły między ciernie, a ciernie wybujały i zagłuszyły je. Inne wreszcie padły na ziemię żyzną i plon wydały, jedno stokrotny, drugie sześćdziesięciokrotny, inne trzydziestokrotny. Kto ma uszy, niechaj słucha. Przystąpili do niego uczniowie i zapytali, dlaczego mówisz do nich w przypowieściach? On im odpowiedział, wam dano poznać tajemnicę Królestwa Niebieskiego, im zaś nie dano. Bo kto ma, temu będzie dodane i w nadmiarze mieć będzie. Kto zaś nie ma, temu zabiorą nawet to, co ma. Dlatego mówię do nich w przypowieściach, że patrząc nie widzą i słuchając nie słyszą, ani nie rozumieją. Tak spełnia się na nich przepowiednia Izajasza. Słuchać będziecie, a nie zrozumiecie, patrzeć będziecie, a nie zobaczycie. Bo stwardniało serce tego ludu. Ich uszy stępiały i oczy się zamknęły, żeby oczami nie widzieli, nie słyszeli, ani swym sercem nie zrozumieli i nie nawrócili się, bym ich uzdrowił. Lecz szczęśliwe oczy wasze, że widzą, i uszy wasze, że słyszą. Bo zaprawdę powiadam wam, wielu proroków i sprawiedliwych pragnęło ujrzeć to, na co wy patrzycie, a nie ujrzeli, i usłyszeć to, co wy słyszycie, a nie usłyszeli. I Jezus wyjaśnia przypowieść, którą powiedział wcześniej. Wy zatem posłuchajcie przypowieści o siewcy. Teraz skupmy się na tym, bo na tym fragmencie będziemy głównie bazować.
Do każdego, kto słucha słowa o królestwie, a nie rozumie go, przychodzi zły i porywa to, co zasiane jest w jego sercu. Takiego człowieka oznacza ziarno posiane na drodze. Posiane na grunt skalisty oznacza tego, kto słucha słowa i natychmiast z radością je przyjmuje, ale nie ma w sobie korzenia i jest niestały. Gdy przyjdzie ucisk lub prześladowanie z powodu słowa, zaraz się załamuje. Posiane między ciernie oznacza tego, kto słucha słowa, lecz troski doczesne i ułuda bogactwa zagłuszają słowo, także zostaje bezowocne. Posiane wreszcie na ziemię żyzną oznacza tego, kto słucha słowa i rozumie je. On też wydaje plon. Jeden stokrotny, drugi sześćdziesięciokrotny, inny trzydziestokrotny. I to jest dość duży fragment, dość długi, lecz myślę, że bardzo istotny, jeśli chodzi o kontekst wzrostu, wydawania owoców. I w tym fragmencie Jezus tłumaczy, co się dzieje z ziarnem, czyli ze Słowem Bożym, który jest w nas siany. I myślę, że każdy z nas dzisiaj może się z tym Słowem gdzieś utożsamić, bo przecież to jest to, co teraz robimy. Słuchamy Słowa Bożego. Tak? Jezus podaje cztery rodzaje gleb, czyli cztery rodzaje ludzi i rodzaje, na które ci ludzie reagują na przyjęcie Słowa Bożego. I zobaczmy, pierwszy rodzaj gleby, czyli pierwszy rodzaj człowieka, to jest ziarno posiane na drodze. I Jezus mówi, że taka osoba słucha słowa, ale nie rozumie go. Czytaliśmy tutaj między przypowieścią a wyjaśnieniem przypowieści jest krótki fragment, gdzie Jezus mówi takie, gdyby wyrwać to zdanie jakby z kontekstu, jest to zupełnie gdzieś nielogiczne, bo Jezus mówi, czy trudne do zrozumienia, bo Jezus mówi, zaraz wam przeczytam. Kiedy przystąpili do Niego uczniowie, zapytali, dlaczego mówisz do nich w przypowieściach? Jezus odpowiedział, że uczniowie, im zostało dane zrozumienie duchowych prawd. Jezus nie musiał im porównywać do Królestwa Bożego do czegoś, bo oni mieli dane zrozumienie, poznanie, objawienie. Jezus kończył przypowieść z takim zdaniem, kto ma uszy, niechaj słucha. I czytamy tutaj, Że Jezus mówi w 12 wersecie, bo kto ma, temu będzie dodane i w nadmiarze mieć będzie. Kto zaś nie ma, temu zabiorą nawet to, co ma. O co tu chodzi? Bez kontekstu tej przypowieści to jest nie do zrozumienia, jest to ciężkie do zrozumienia. Jezus mówi, kto ma uszy do słuchania? Kto ma uszy do słuchania, temu będzie dodane i w nadmiarze mieć będzie. Kto zaś nie ma uszu do słuchania, temu zabiorą nawet to, co ma. I całe to tłumaczenie przypowieści bazuje też na tym zdaniu, na tym zrozumieniu. I kiedy Jezus mówi o człowieku jako ziarnie posianym na drodze, to jest człowiek, który słucha słowa i nie rozumie go, czyli nie ma uszu do słuchania. To jest człowiek, który przychodzi, który słyszy, dociera do niego treść Słowa Bożego, ale nie ma uszu do słuchania, nie potrafi zrozumieć Słowa Bożego, tego, co jest głoszone, tego, co jest mówione. I do takich ludzi Jezus mówił w przypowieściach, żeby wyjaśnić im, żeby w taki jak najbardziej prosty sposób wyjaśnić zasady Królestwa Bożego, zasady życia w duchu. I skoro człowiek słyszy Słowo, nie rozumie go, to znaczy, że nie może go przyjąć i co za tym idzie, nic z nim nie robi i Słowo jest wykradzione. Diabeł wykrada Słowo. Diabeł wykrada ziarno, które było zasiane. Drugi typ osoby, grunt skalisty, to jest osoba, która słucha Słowa, idzie trochę dalej niż pierwsza, bo to Słowo przyjmuje. Mówi, okej, rozumiem, jestem w stanie zrozumieć, pojąć to, co jest mówione. Jest nawet napisane, z radością je przyjmuje, ale nie ma korzenia, nie ma fundamentu, jest niestały. Czyli okazuje się, że samo słuchanie i nawet przyjęcie słowa to jeszcze nie jest to, o co chodzi Bogu. I czytamy, że gdy przychodzi ucisk i prześladowanie z powodu słowa, ta osoba się załamuje i wycofuje. Warto, żebyśmy gdzieś prześledzili siebie, swoje zachowanie pod tym kątem. Jaką glebą ja jestem? Którą glebą ja jestem?
I to nas uczy ten drugi typ osoby, o czym nam mówi, że słowo, które jest zasiane, słowo, które Jezus sieje w nas, na to słowo zawsze przychodzi próba i atak. Że na to słowo zawsze przychodzi, Jezus to nazwał ucisk i prześladowanie z powodu słowa. Czyli Słowo Boże uczy nas, że kiedy wychodzisz napełniony Słowem, uważaj. Kiedy wychodzisz z miejsca, gdzie napełniasz się Słowem Bożym, uważaj, bo wróg chce wykraść Słowo. I o tym typie osoby Jezus, tak jak powiedziałem przed chwilką, powiedział, przychodzi ucisk i prześladowanie z powodu Słowa i zaraz się załamuje, zaraz się wycofuje. I Słowo w konsekwencji też jest wykradzione. Pierwszy typ osoby, Słowo było wykradzione przez diabła, bo tylko słuchała. Tutaj słuchała, przyjęła, ale nie miała korzenia. Była nieugruntowana, chwiejna. Przyszło słowo i ucisk z powodu słowa. Przyszło prześladowanie z powodu Słowa Bożego. I w konsekwencji osoba się wycofała i słowo zostało wykradzione. Trzeci typ osoby, słowo posiane między ciernie. Co to jest za typ osoby? I widzimy, że to jest osoba, która słucha słowa. To jest raz. Lecz troski doczesne i ułuda bogactwa zagłuszają słowo tak, że zostaje bezowocne. I w konsekwencji słowo również jest wykradzione. Czyli widzimy, że w trzecim wypadku, w trzecim przypadku słowo również było zasiane. Człowiek przyszedł, usłyszał słowo, ale troski tego świata sprawiły, że to słowo zostało wykradzione. I chcę wam powiedzieć, że to jest bardzo często widoczne wśród nas, wśród chrześcijan, wśród nawet osób we wspólnotach. To jest taka osoba, która i takie zachowanie, gdzie ktoś czeka na dogodny moment, żeby służyć Bogu. To jest bardzo często, słuchajcie. Że służymy Bogu, kiedy jest dobrze, a kiedy jest źle, mamy 100 wymówek na sekundę. To jest ten typ gleby, ten typ zachowania.
Czekasz na dogodny moment w swoim życiu, by zaangażować się w życie z Bogiem. I chcę wam powiedzieć, że z tego, co ja się nauczyłem gdzieś w moim życiu z Bogiem, że przez takie zachowanie mało która osoba będzie naprawdę służyć Bogu. Bo jeśli służymy Bogu, musimy być gotowi służyć Mu, kiedy jest dobrze, kiedy jest źle. Musimy nauczyć się służyć Mu, kiedy jest okoliczność przychylna, kiedy jest dobrze, kiedy ludzie klepią nas po plecach, kiedy mówią fajny jesteś, ale też wtedy, kiedy przychodzą i mówią skąd ty się urwałeś, co ty robisz, kiedy przestają mówić miłe rzeczy. To wszystko jest wpisane w życie z Bogiem. My musimy być gotowi żyć w każdym rodzaju z tych sytuacji. Troski będą zawsze i nigdy nie znajdziemy takiego momentu w życiu, kiedy powiemy, jest beztrosko i dzisiaj, Boże, będę Ci służył. Jeśli znajdzie się taki jeden dzień, to gratuluję, ale następny może być trudniejszy. Także od tego nie może zależeć, czy my będziemy służyć Bogu. I wreszcie czwarta gleba, czwarty rodzaj człowieka, to jest żyzna gleba. I Jezus mówi o takiej osobie, że to jest ktoś, kto słucha słowa, to jest ktoś, kto rozumie słowo i wprowadza to słowo w życie. To jest coś nowego, słuchajcie. W poprzednich wypadkach tego nie było. Ludzie słuchali słowa, niektórzy je przyjmowali nawet, rozumieli, o co chodziło, ale w żyznej glebie to, co jest różnicą, to to, że ta osoba wprowadza słowo w czyn. Że to słowo nie pozostaje tylko słowem wewnątrz, ale słowo jest wprowadzone w życie i taka osoba wydaje owoc. I zobaczcie, jakby podsumować te cztery typy zachowań, cztery osobowości, cztery typy gleb. Co jest zadziwiające i co jest ciekawe, że każda z tych czterech gleb, każda słuchała słowa. Co to nas uczy? Że to, że przychodzimy tutaj, to, że słuchamy słowa, to jest tylko cząstka sukcesu. To jeszcze za dużo nie sprawia. To, że słowo jest zasiane. My musimy przejść przez ten etap, kiedy słuchamy słowa, kiedy przyjmujemy je, rozumiemy je i kiedy wprowadzamy je w życie. Wtedy przynosimy owoc. Wtedy przynosimy owoc. I ja przeczytam wam fragment i musicie tego otwierać. 15 rozdział Jana, od 7 do 8 wersetu Jezus powiedział tak. Jeżeli we mnie trwać będziecie, a słowa moje w was, poproście o cokolwiek chcecie, a to się wam spełni.
A Ojciec mój przez to dozna chwały, że owoc obfity przyniesiecie i staniecie się moimi uczniami. I pierwsza nauka, która płynie z tego fragmentu. Ojciec doznaje chwały przez co? Nie przez to, że stoimy i słuchamy Słowa. Nie przez to, że przychodzimy, słuchamy Słowa i nawet je rozumiemy. Ojciec doznaje chwały wtedy, kiedy słuchamy Słowa, kiedy to Słowo rozumiemy i wprowadzamy w czyn. I wydajemy owoc. Bo Ojciec mój przez to dozna chwały, że owoc obfity przyniesiecie i staniecie się moimi uczniami. I druga nauka, która płynie z tego fragmentu. Jezus mówi, jeśli we mnie trwać będziecie, a słowa moje w was. I sprawdzałem w oryginalnym tekście biblijnym w Grece to słowo trwać ma kilka różnych znaczeń. I w jednym, jakby tam jest kilka różnych wyrazów, ale takie dwa, na które warto zwrócić uwagę, że słowo trwać oznacza to samo, co mieszkać, zatrzymać się. Jakby podłóżmy te wyrazy pod ten kontekst, tak? Kiedy we mnie mieszkać będziecie, a słowa moje w was mieszkać będą, zatrzymają się w was. Czyli to pokazuje pewną rzecz, że to nie jest coś chwiejnego. Że kiedy słowo mieszka w nas, kiedy słowo zatrzymuje się w nas, to nie są te rodzaje gleby, kiedy ktoś przychodzi, jest chwiejny i traci, którego pociąga życie w świecie, tak? I to słowo jest wytracane. Bogactwo, łuda bogactwa, Jezus powiedział. Kiedy jesteśmy niestali, bo przychodzą trudności. Jeśli we mnie mieszkać będziecie, a słowa moje w was mieszkać będą, proście o cokolwiek chcecie, a to wam się spełni. I chcę wam powiedzieć, że jest pewna zasada wzrostu, którą gdzieś ja widzę w swoim życiu, kiedy będziemy się do niej stosować, ja się na tym nie zawiodłem, to wtedy przychodzi wzrost do naszego osobistego życia z Bogiem. A zasada jest taka. Jeśli wypełniasz Słowo w takim stopniu, w jakim je rozumiesz, na ile objawienia ty rozumiesz z tego Słowa, To gwarantuję ci, że będziesz wzrastał. Prosty przykład. Nawracasz się, spotykasz Boga, idziesz za Nim świadomie, zaczynasz czytać, powiedzmy, Słowo Boże i czytasz, nie wiem, znasz może dwa fragmenty i te dwa fragmenty rozumiesz. Te dwa fragmenty pojmujesz, wiesz, o co w nich chodzi i widzisz, że w twoim życiu nie ma tego. Co robisz? Wypełniasz te dwa wersety, które przeczytałeś. To jest twoje 100%. Dla ciebie to jest 100%. Dla kogoś, kto zna Boga ileś lat więcej, może zna Biblię lepiej, Słowo Boże, zna Boga lepiej, to może być jakieś takie minimum, ale dla ciebie to jest 100%. Jeśli będziesz wierny w tej części, którą rozumiesz, masz, to to zagwarantuje ci wzrost. Później będziesz modlił się, czytał Słowo, zrozumiesz więcej. Bądź wierny temu, co zrozumiesz, a to pociągnie cię dalej, popchnie cię dalej. Da ci więcej objawienia, więcej, więcej wzrostu. I będziesz osobą, która rozumie, która ma uszy do słuchania. To jest klucz. I tak jak mówię, Bóg chce, Bóg pragnie, żebyśmy przynosili owoc. Żebyśmy byli ludźmi, którzy Słowo wprowadzają w czyn. Żebyśmy byli ludźmi, którzy żyją Słowem Bożym. Żyją, tak jak Jezus powiedział, wszystkim tym, co pochodzi z ust Bożych. To jest Boża wola, abyśmy trwali w Nim, a Jego słowa w nas. Wtedy przyniesiemy owoc. Wtedy nie pozostaniemy bezowocni. I chcę wam powiedzieć, że to jest moja obserwacja, że wielu chrześcijan dzisiaj, wiele osób chodzących do kościoła nie doświadczyło nigdy tej obfitości, jaką Bóg daje tym, którzy wydają owoc. Chcę wam powiedzieć, że Bóg naprawdę troszczy się o tych, którzy głoszą Jego słowo, troszczy się o tych jeszcze bardziej, którzy <clears throat> poświęcają się <clears throat> dla przynoszenia Jego owocu dla Jego Królestwa, dla przynoszenia owocu dla Ojca. My wszyscy jesteśmy błogosławieni przez wiarę w Jezusa, też czytamy w Słowie Bożym. Ale jest coś szczególnego dla tych, którzy przynoszą owoc. Jest coś więcej, jest coś dalej. Jezus powiedział nie bez powodu, szukajcie wpierw Królestwa Bożego, Jego sprawiedliwości, a wszystko inne będzie wam dodane. Szukajcie wpierw tego, co należy do Ojca. Szukajcie wpierw, miejcie cel. Kiedy rano wstajesz, miej cel numer jeden, żeby Ojciec dzisiaj był uwielbiony. Kiedy budzisz się rano i modlisz się, Boże, użyj mnie, żebyś Ty był uwielbiony. Zrobię, co tylko powiesz.
A wszystko inne będzie nam dodane. I wiecie, ja tego doświadczyłem. Dzisiaj rano jeszcze byłem w Anglii, o 6:55 miałem samolot. Przyleciałem tu dopiero co. Wiecie, byłem tam 6 dni, pojechałem do znajomych, trochę odpocząć. I chcę wam powiedzieć, że ja doświadczyłem tej obietnicy, którą przed chwilą przeczytałem w Słowie Bożym, którą powiedział Jezus. To był dla mnie taki szczególny czas, bo byłem z rodziną, której tam nigdy bardzo, bardzo nie znałem. Już sam początek tego wyjazdu był dosyć szczególny, bo przyjechałem w czwartek, a w piątek wieczorem ta znajoma mówi, wiesz, przyjdzie taka koleżanka, ona już od wielu, wielu lat ma problemy z kręgosłupem. Jeszcze kilka dni temu coś upuściła i miała duży ból, nie wiedziała, co z tym zrobić. Mówi, chodź pomodlisz się, słyszałem, że Pan Bóg uzdrawia, kiedy się modlicie, tak? Mówię, okej, to było z zaskoczenia, nawet nie było czasu na reakcję, ale przyszła za chwilę. Mówię, cześć, cześć, słyszałem, że cię plecy bolą, no i się pomodliliśmy. Położyłem rękę w tym miejscu, w którym miała ból. Pomodliliśmy się krótką modlitwą. Chcieliśmy w imieniu Jezusa Chrystusa nakazujemy temu bólowi kręgosłupa, aby odszedł teraz. I wiecie, widać było, że ta kobieta w tej chwili doświadczyła Boga, ledwo stała na nogach. I mówię, sprawdź, jak się czujesz. I zaczęła się wyginać i ból zniknął w 90% w jednej chwili. I dla niej, która przez lata i przez miesiące ostatnie szczególnie miała duży ból w kręgosłupie, to było od razu namacalne, doświadczalne, że Boża moc dotknęła jej kręgosłupa. I dzień później ogłosiliśmy to, że to, co Pan Bóg zaczął, On dokończy. Dzień później zadzwoniła i powiedziała, słuchaj, ból zupełnie odszedł. I daje świadectwo, mówi, że chodzi już bez bólu kręgosłupa. Tak się zaczął dzień. Mówiliśmy, Boże, drugi dzień, a już coś się zaczęło dziać, chwała Bogu, co będzie dalej. Później było też śmiesznie, poszliśmy gdzieś zjeść na jakąś tam kolację. Modliliśmy się tam za kogoś po drodze, wróciliśmy do domu i ten człowiek, u którego mieszkaliśmy, on jest tłumaczem przysięgłym, także tam też tłumaczył, dość poważny człowiek. I jakaś kobieta zadzwoniła, Polka, że przyjedzie, żeby przetłumaczyć dokumenty. Powiedział, dobrze. Powiedział, jak przyjedzie, już jak przyjedzie, to powiedzcie jej coś o Jezusie, może coś z tego wyjdzie. No to zeszliśmy na dół. Ci ludzie przyjechali, przyjechała z mężem i z dzieckiem. No i zaczęła opowiadać, jak Też gdzieś w swoim życiu miała problemy z rakiem, później gdzieś była już zdrowa, ale kolejne problemy się pojawiły. Mówiła, że miała skręty kiszek co jakiś czas. Mówi, że jest to tak ogromny ból, które jakby to wraca co bardzo krótki czas. I jest w stanie jakby powiedzieć, kiedy ten ból przyjdzie. I potem powiedziała o swoim kolanie. Już miała wychodzić i spytaliśmy, a chce pani, żeby się za panią pomodlić może? No dobrze. Także usiadła, zaczęliśmy się modlić, zamknęliśmy oczy, położyliśmy ręce, poprosiliśmy Jezusa, żeby przyszedł jeszcze raz do nich. Oni zaprosili Go do swojego serca jeszcze raz. I tylko słyszałem, jak ta kobieta i mężczyzna chlipią jak dzieci, płakali jak dzieci. I pół godziny dzisiaj przed przyjazdem dostałem SMS-a, że ona wiedziała, że miała takie cykle tego bólu, że wiedziała, że ból się zbliżał dzień wcześniej, kiedy się spotkaliśmy i po modlitwie to wszystko zniknęło i bólu już nie było. I kolejne potem świadectwo było, kiedy poszliśmy wieczorem do jakiejś restauracji. Mój znajomy odbiera ten telefon, myślał, że ktoś dzwoni, żeby tłumaczyć jakieś dokumenty, wiecie. I dostaje telefon, mówi: dzień dobry, ja dzwonię nie w sprawie tłumaczeń, o takiej trochę nietypowej sprawie, bo koleżanka do mnie dzwoniła, że ktoś, jakiś pan się za nią modlił i czy ja też bym mogła przyjechać. Więc przyjechali w trzy osoby, nie wiem ile to było mil od tego miasta. I też za te trzy osoby się modliliśmy o uzdrowienie. Pani miała problemy z migreną. Czas pokaże, jak to wszystko będzie wyglądało. Ale chłopak, za którego się modliliśmy, powiedział, że kiedy dotknęliśmy go, tylko zaczęliśmy się modlić, poczuł taką jakby elektryczność, on to nazwał. I kiedy zamknął oczy, powiedział, wiesz co, ja zobaczyłem Jezusa. I miał jakieś spotkanie z Bogiem. I to było niesamowite. To wszystko działo się, wiecie, w przeciągu dzień za dniem, dzień za dniem. Dlaczego to wszystko mówię? Bo wiecie, na tym wyjeździe ja nie wydałem ani złotówki, a miałem wszystko, czego potrzebowałem. Ja wiedziałem, że mam to dlatego, że troszczę się o Królestwo Boże. I że tutaj Bóg spełnia swoją obietnicę. Że nie będziecie musieli troszczyć się. Kiedy Jezus wysyłał apostołów, mówi, nie bierzcie drugiej szaty, nie bierzcie na zapas nic. Idźcie i głoście. I to wszystko się działo w przeciągu kilku dni. Już kończąc, kiedy siejemy, przychodzi owoc. Tak samo jest, kiedy Bóg zasiewa w nas, oczekuje, abyśmy my przynosili owoc. I zobaczcie, jaką inwestycję zrobił Bóg. Zasiał w nas Jezusa, dał Jezusa. I my, którzy wierzymy w Niego, mamy przynieść owoc, żeby On był uwielbiony.
Boże, chcę Cię prosić za każdą z tych osób, które są tutaj, za mnie też, żebyśmy nie byli tylko słuchaczami słowa, żebyśmy nie byli tylko osobami, które słuchają, nawet może rozumieją, ale przez różne rzeczy w naszym życiu dajemy sobie wykraść to słowo. Ja proszę Cię, żebyśmy byli ludźmi, którzy walczą o słowo, które usłyszeli, które walczą o słowo, które jest wypowiedziane z Twoich ust. I proszę Cię, żebyśmy my, każdy poszczególnie i my jako wspólnota, jako Kościół, przynieśli owoc, jakiego oczekujesz. W Twoim imieniu prosimy Ciebie, Panie. Amen.